Gość trzyma w ręku dyskietkę. Zobaczcie, ktoś wydrukował 3D save button. Wiecie co? Się zastanawiam, co by się teraz musiało zmienić, żeby dyskietka przestała być używana jako symbol zapisu. W dzisiejszym odcinku koniec Firefoxa i jeśli jesteś zbyt zajęty, to masz słabą strategię zarządzania czasem. Zaczynamy. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning na 20 grudnia 2023. To jest ostatni normalny odcinek w tym roku. 27 grudnia zobaczymy podsumowanie roku. Przyjrzymy się wydarzeniom ważnym w IT i dla mnie i ogólnie z perspektywy branży, a następnie 3 stycznia porozmawiamy sobie o przyszłości kanału, jakie zmiany idą, jakie mam obecnie problemy i co widzę w najbliższej przyszłości. Więc zachęcam Was do oglądania. A skoro o zmianach mowa, posłuchałem Waszego feedbacku i powinien być teraz lepszy dźwięk. Dajcie znać, czy tak faktycznie jest. Więc czas na nasz pierwszy materiał, którym jest historia o możliwym końcu Firefoxa. Główna teza artykułu opiera się o guideliny dla amerykańskich stron rządowych. W dużym uproszczeniu, jeśli przeglądarka spadnie poniżej 2% ruchu na tych stronach, to nie trzeba ją wspierać. Jak wynika ze statystyk przytoczonych przez autora, ten los naprawdę grozi Firefoxowi. Przyznam się szczerze, osobiście nie mam za bardzo tutaj zdania. Nie mam aż takiej wiedzy o amerykańskim rynku, by się wypowiadać, jak to może zadziałać. Jednak z perspektywy monopolu na rynku uważam, że to będzie bardzo bolesna. Jednak z perspektywy monopolu na rynku uważam, że to będzie bardzo bolesna. Przechodzimy do drugiego artykułu, który ma bardzo ciekawy tytuł. Jeśli jesteś zbyt zajęty, to znaczy, że twoja strategia zarządzania czasem się. Artykuł ma dwie części. Jedną bardziej techniczną, gdzie autor wyjaśnia, jak buduje swoją strategię, a drugą anegdotę życia, w którą pokazuje, jak on to zastosował. Nie będziemy przyglądać się do tej anegdocie, bo moim zdaniem za bardzo ją ukolorował, by była wartościowa, ale samej strategii się przyjrzymy, bo jest trudna i warto byłoby parę rzeczy wyjaśnić. I tak naprawdę tej części nie dałoby rady zrozumieć bez diagramu, którego oczywiście osoby słuchającego tego jako podcast nie widzą. Diagram ma 5 stepów. Po pierwsze nasze aspiracje, gdzie chcemy wygrywać, na bazie których musimy wybrać, gdzie gramy. Autor sugeruje się teorią gier, więc pojawia się nazwa taka jak granie, zwyciężanie. Następnie musimy wymyślić, jak w tym obszarze możemy wygrać. Później musimy ustalić, jakich zdolności, jakich zasobów potrzebujemy, żeby to wybrać, a następnie pozwolić naszemu systemowi działać. Następnie autor robi bardzo fajny cytat, tylko problem jest to tak naciapane jego skrótami, że ciężko zrozumieć. Mówi, że where to play, czyli WTP, jest mocno zależne od naszego czasu i WTP przekłada się na how to win, czyli HTW, które przekłada się na must have capabilities MHC, które odpala nasz system MMS. Osobiście uważam, że autor przesadza. Tak naprawdę to nie jest nawet strategia. Dla mnie to jest po prostu heurystyka, jak możemy podchodzić do planowania naszych celów. Zacznijmy od wysokopoziomowego. Jak chcemy wygrać. Później na bazie tego, gdzie musimy spędzić nasz czas, żeby dało to nam najlepiej efektów. Następnie, jak ten czas możemy wykorzystać w tych sferach efektywnie i czy potrzebujemy jakieś zasoby i jak będziemy sprawdzać nasz postęp. Koniec. Nic więcej w tym artykule nie ma. Mimo wszystko, jeśli lubicie przykłady, jak takie rzeczy wykorzystać w praktyce, historia, którą autor opowiada, której tu nie będę przytaczał, jest warta przeczytania, więc zapraszam do artykułu. Czas podsumować dzisiejszy odcinek. W naszym pierwszym materiale spojrzeliśmy na koniec Firefoxa, mam nadzieję, że on nie nastąpi, a drugim pomyśleliśmy na jedną ze strategii zarządzania czasem. To wszystko w dzisiejszym odcinku i widzimy się po świętach na odcinku specjalnym. Do zobaczenia!